Przejdźmy do ustawienia B. Mamy te same czasy ataku i release, ale zmieńmy teraz ustawienie range, czyli zakres kompresji. Zamiast ustawić range negatywny, czyli zakres negatywny, żeby odbywała się kompresja w dół, to ustawimy zakres pozytywny. I na przykład zróbmy taki zdrowy ruch o 10 decybeli. Ok, 11-12 decybeli. I teraz wszystko, co będzie nie dojeżdżało do progu tego kompresora, który tutaj został zadany, będzie zgłaśniane. Czyli wszystkie cichsze rzeczy, które zostały zaśpiewane, cichsze nutki, będą zgłaśniane aż o tą zadaną wartość, czyli w tym momencie 12 decybeli. A wszystko, co jest powyżej tej wartości, na to nie będzie reagował kompresor. Zobaczmy.
I won't hold you back.
Kiedy śpiewa I will hold you i tam są głośne fragmenty, prawie kompresor się nie rusza. Widziałeś to?
I won't hold you back.
Tylko końcóweczki tych nut są zgłaśniane.
I won't hold you back.
Jeżeli na przykład uważasz, że troszeczkę za szybko zgłaśniamy tą końcówkę back, to możemy zwolnić release, żeby było troszkę bardziej muzycznie.
I won't hold you back.
Jeszcze zwolnimy.
I won't hold you back.
Może troszkę za dużo to zgłośniamy. Zmniejszmy zakres.
I won't hold you back. I won't hold you back. I won't hold you back.
No, bardzo fajnie nam to wyrównało. Posłuchajmy teraz bez tego ruchu, czyli bez tego kompresora. Uwaga.
I won't hold you back.
I z.
I won't hold you back. I won't hold you back. I won't hold you back.
Różnica jest ogromna.